Cześć wam widzowie. I jak wam mówiłem, dzisiaj jest konkurs. Wczoraj nagrałem i dzisiaj rzuciłem, nie wiem czemu. No nie wiem. I siedzę w takim Bugatti i tak, jest ten konkurs, musimy dojechać do, on bym powiedział, na samą górę, o tam. I nie wiem jak się poradzą, bo mamy tu wiele innych. Mamy my, nową Kiję, B M W stare, mamy Land Rovera, sportowe B M W i normalne B M W. I ja w Bugatti. Będą też pułapki. Więc ja zaczynam już tu robić. Jedź za mną. Chodźcie! Ha! Nie wygracie ze mną. Nie, niszczarka! W niszczarkę bym prawie wjechał. Ale ja moim Bugatti tutaj lecę. Ła! Nie, tego nie było w planach! Chyba wezmę sobie inne auto. To jest za szybkie. No to widzowie, wziąłem sobie inny samochód, teraz te Bugatti jest całkiem z tyłu. Ja nawet je chyba usunę. Nie było jej. Ja nawet te Bugatti chyba nie działa. Co jest? Co to jest? No to widzowie, mam te B M W i dobra. Co to jest? Chciał, chciałbym, żeby oni jechali za mną, za mną. Dobra, chodźcie. Oni jadą, zobaczcie. A ja im też będę uciekał. Oni pewnie nie ominą tej wyskoczni, tylko ją wjadą. Oj, tutaj będzie trzeba jakoś... Nie. Jest! Jest! Ty!
Uuu. Uuu. Brawo, jedziesz, jedziesz dalej, jedziesz, jedziesz.
Przebitą mam oponę!
O, no ale no cóż, musisz dojechać do mety. Może ci uda. To zaraz będzie na pewno naprawa opon. Uuu.
Tak, widzę już tam naprawę.
No.
Naprawę już tu widzę.
Mhm. Ja też. No. No tu jest naprawa opon, tu przy tym tunelu. Okej. No i co? Naprawili ci oponę?
Tak, naprawili mi już cały samochód. I teraz to rozumiem, co to za bryka. Ej, co to jest?
No tu chyba właśnie takie jakieś, e, że możesz zatankować, naprawić oponę. Takie tam różne, nie? Coś na ząb wrzucić.
Tak, gdzie oni? Czemu oni się tutaj zatrzymali? Teraz ja.
A oni gdzie są? Tu są. Ten ciśnie tu.
Ej, gdzie on jedzie?
Nie mam pojęcia.
No przecież do mnie jechać!
On. Ej, on może jakimś skrót, on jakiś skrót zna. Ej, oni wszyscy tu jadą.
O co kaman? Halo, przecież ja jestem...
Ja myślę, że oni znają jakiś skrót.
Halo, przecież ja jestem tu. Myślisz, że oni są jakiś skrót?
No nie wiem, dobra, nie, nie patrzmy na nich, tylko po prostu my jedźmy do celu.
No dobrze. O nie, najgorsze tutaj. Trzeba będzie jechać taką drogą.
No.
Tutaj musimy jechać, nie? Oni nam tu wiedzą, gdzie oni, gdzie my musimy jechać. Nie no, gdzie oni są?
Nie mam pojęcia, gdzie oni są. Oni tu cisną.
Tu?
Ten tu ciśnie. Gdzie on? Co to za droga?
<laughs> Ten się rozwalił.
Ach.
Land Rover się roz...
Odpada. Land Rover już odpadł.
Kia jeszcze leci. B M W też jeszcze leci. Mam to wyskoczył, to lepsze te Volvo. I tutaj jestem ja.
Oni inną drogą cisną, ale też cisną, nie?
Zobaczmy, co tam u Land Rovera. Nie no już.
Oni lepszą drogą jadą, nie? I co ten Land Rover? Jedzie?
Nie.
Nie.
Czyli odpada.
Mhm.
Zakręt ostry. Ale fajna to, ale fajna trasa jest, nie? Jak ja bym chciała tak naprawdę jechać.
To jest pustynia.
Pa, i są tam, widać ich było. Tam jadą.
Co jest?
Oni już cię gonią, widzisz? Oni skrótem pojechali, mówiłam. Ma, pomalutku, nie, znaczy pomalutku, ale ostrożnie. Bo jak wpadniesz w panikę,
Nie! Ej, tu jest naprawa! Tu jest naprawa!
no to dawaj na prawo.
Naprawa tu była! Ale super. Do, i dobrze.
O, już tam na dole byli, patrz. Tam na dole są.
Co jest?
No widzisz?
B M W sportowe za mną jest!
Jak oni to zrobili? Oni znają jakiegoś skróta.
A tutaj mam słowo.
Że oni w ogóle ominęli ten wyskocznie.
Kia. Czemu ona wjechała na piasek?
No też jej się coś już porąbało.
Cześć, ten już jest tu!
No tylko nie panikuj, nie?
Uciekaj!
Mm.
Uciekaj!
Bo to się może źle dla ciebie skończyć.
Oni mnie zaraz tu yy, ten.
Złapią, przegonią.
Nie. No, yy, wyprzedzą, ale na szczęście ja mam super B M W. Nie ma Bugatti, ty przypominam, bo to było
Nie oglądaj się za siebie, tylko ciśnij prosto do swojego celu. To dobrze to się dla ciebie skończy. Tak jakby nikogo za tobą nie było po prostu. Na tym polega wygrywanie, wiesz? Nie możesz myśleć o nikim innym, tylko o sobie.
no.
No, widzisz?
Ej, nikogo ze mną nie ma.
No nie ma, no. Ciśnij.
Jadę sześćdziesiąt. Naprawa tu jest. Ale ja nie poczułem taki ja tutaj na darmo ten piach jest.
Mm. No ona się widocznie też tam zatrzymała. To już w sumie tylko dwa jeszcze za tobą jadą.
No tak.
No to jedź.
Słuchajcie, dwa samochody tylko jeszcze są na szansę na wygraną. A tam jest już wygrana! Nie.
O!
Nie!
Bam, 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 bam.
Tutaj mam naprawę.
Mm.
Więc dobrze.
No, musieliśmy jeszcze raz to zrobić, tak?
Tak. Wiem, gdzie oni są nawet.
Nie myśl o nich, bo wtedy pani w panikę wpadasz.
Nie ma ich.
No, no to dobrze. No gdzieś tam są, patrz.
Gdzie? O, widzę.
No. Tu jechałeś w ten zakręt ostry?
Tam jest B M W.
Czyli to ty tam jesteś, tak? Nie, to jest to B M W tam.
O.
Niemożliwe, bo on w drugą stronę jedzie. To ty musiałeś tam być.
No ja.
Ale właśnie, jak to się stało, że...
No co ty? Co ty zrobiłeś?
<laughs>
No, przynajmniej dotarłem do mety.
Ale jak to się stało, że oni nas naprzeciwka nadjechali?
Musimy to zacząć. Yy, od nowa zacząć, bo znowu coś się tu zepsuło. Ja znam skróta na wygraną, oni nie.
O, ten znowu jedzie z naprzeciwka.
No.
O co tu kaman? Przecież my jedziemy dobrze, bo my jedziemy wedle znaków. Oni jadą odwrotnie.
Tak, tam zaraz jest wygrana. Po prostu, czy nie? Tam zaraz... Czy ja słyszę? Ja słyszę B M W, dobra.
Meta już gdzieś tam jest, tak? No i tu zaraz już jest meta, ale wysoko to jest, jej. Oni źle jechali. A sprawdź, czy oni teraz jadą za tobą. Może zawrócili. Oni powinni zawrócić. Bo oni źle jechali, no nie? Wydaje mi się, że gdzieś zaw- O, zawraca, widzisz?
No ale się...
Ciekawe, czy da radę.
Czyli chyba...
O, ten wyleciał.
Żaden już nie ma szansy.
Nie mów, że tylko ty do mety ciśniesz. Ojej, aż tu mi się obraz stegował, bo się zagapiłam.
Nie!
Uuu.
I od nowa muszę to zacząć.
On, oni też będą?
Nie. Bo tam gdzieś na, tam gdzie była naprawa, to tam się respie, jak spałam.
Aha. O, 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 stoi tu pazoba.
Aha.
Może byś mu jakoś pomógł jeszcze? Nie, nie dasz rady?
Nie. Koleś. Nie ma mowy.
A jakbyś go spróbował zrespić?
Nie ma mowy, koleś. Ogólnie jak ci mogę pomóc, to chyba tylko tak.
<laughs>
Też nie ma co.
Uuu, tamtemu już też nie pomożesz. No to znaczy, że już nie masz przed kim. Możesz sobie po prostu dojechać do celu bardzo spokojnie.
Dobra. Ej.
A daleko jeszcze ten cel? E? O, widzisz, ktoś pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. A tamtemu zrobiłeś i karma do ciebie wróciła.
Silnik ci się popsuł? Nie no, jedziesz. Co to było?
Nie mam pojęcia.
Pa, tamten tam jest.
Ej, tam jest skrót na metę.
A no, oni chyba właśnie tam... Aha, nie na metę, bo oni tamtędy...
Ej, tam jest meta! Tam mamy dojechać, bo tu jest meta.
Czyli oni... Aha, widzisz, oni te skróty znali i oni dlatego jechali pod prąd, bo oni skrótem chcieli cisnąć. Tak mi się wydaje.
Dobra, przynajmniej jesteśmy na mecie.
To już jest meta?
Tak.
Okej.
Więc ja się z wami żegnam. I pa pa. Ty, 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 ty.
Bye bye.
Bye bye, patrzcie to. La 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 la. Patrzcie to, tu. Te, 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 patrzcie. Te, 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 te.